Hej, witajcie. W czwartym, jak się nie mylę, odcinku przygód z Minecraft. Znaczy, zagrajmy w Minecraft. Tak. Dzisiaj chyba, jak już się nie mylę, zbudujemy gdzieś domek. Tak. Moje super mega domostwo. Zastanawiam się, czy jeszcze tam nie pójść. Która góra jest epicka? Mniejsza? <laughs> To ja muszę coś zjeść. Uuu, cienko. Zrobię sobie mieczyk. Pach. Pach. No wiem, że będę musiał zrobić od nowa kamienny, drewniany kilof, ale już nieważne. Najważniejsze jest, żeby przetrwać. No, jeden kryty. Oż ty świnio. Jesteś świnią. Dałaś mi trochę expa, ale to nic nie znaczy. Dzięki. Dobra, ja sobie upiekę jeszcze to mięsko może. Łaza! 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 Oj, przełączę jeszcze na easy. Pach. Łaza! Łaza! Chciałbym mieć <clears throat> gdzieś domek taki normalny, nie w skale. Ale to jest wasza decyzja. Piszcie w komentarzach, jaki chcecie, żebym zrobił domek. Dobra. Pach. To mnie nawet kusi. Ale cóż, czekajcie się. To nagrywam 2 minuty. Wągiel?
Oczywiście później... <clears throat> Boże, ale mnie tak gardło boli. Oczywiście później zrobię sobie gdzieś indziej kopalnię, ale to już trochę będę bardziej opatrzony. Jest. O, węgiel. Tak. Chyba w następnym odcinku przejdę mapę Escape. Lub typu Adventure. Chociaż ja bym bardziej wolał Escape. Czekajcie, tutaj sobie mikrofon przestawię. Dobra, jest. Dawaj mięso. Dawaj mięso. No ej, chciałem ci kryta walnąć. No weź. No weź się. Jest. Tak więc potwierdziłem mi, że skacząc można zabić na jeden cios. A teraz udowodnię, że nie można tego zrobić z miejsca. Musi być to chociaż z jednego klocka i rozpędu. Tak. Teraz będziecie pisać kloc. Ha, ha, ha. Śmieszne. Dobrze. Przetopię. Tutaj sobie <clears throat> teraz przetopię mięsko, ale nie będę marnował węgla. Szybko. Pal się, pal się, pal się, pal się. Oj, chciałbym jeszcze, żeby dodali taki motyw do Minecrafta, że jak jakaś rzecz się już upiecze i postawi się przed piecem skrzynkę i żeby jeszcze dodali do gry klucz. Na przykład tutaj się skrzynkę postawi, otworzy ją kluczem. Jak jakiś przedmiot już się przetopi, to on będzie po prostu do tej skrzynki wlatywał. To by było epickie. Dobra, niech tyle zostanie. Pal się.
Ach. O! Zachodzi słońce. Nie. Dud. Dud! Muszę zrobić farmę chlebka. I tam trochę tego Darkwooda nazbierałem. Jak pamiętacie, to tam było całe, to już jeszcze pach, pach. Chyba jedna choineczka, to jest jedną choineczkę też z góry skosiłem. Ui, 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 ui. Dobra. Naprawdę teren mi się przyzwoity wygenerował. Ale teraz ten generator map cuduje. W 1.8. Czekajcie. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oj, czekajcie. Dobra, jesteśmy już po cięciu. Tak jak mówiłem, odcinki będą 10-minutowe. Chyba za... O, jednak można tak zabić świnkę. Tak więc jeszcze 2 minuty nagramy. Naprawdę się wczoraj głowiłem nad wrzucaniem tego filmiku. Chociaż wrzucał się tylko z godzinkę 30 minut. No. Dobra. Okej. Jeszcze minutka. Teraz będę tylko biegał, żeby się skończyło. Cięcie jeszcze jedno, minutkowe. Dobra, cięcie. Dobra, już zachodzi słońce, tak więc muszę się gdzieś szybko wkopać. Ła! Aha, i zaatakowała mnie banda szkieletów, jak skończyłem nagrywać. Dobra, tak więc do widzenia. Jestem MiosekTV. Zachęcam do subskrybowania tego kanału. Cześć i czołem! Mam nadzieję, że nie zginę.